Skandynawia kojarzy się z meblami. Skandynawia kojarzy się też z mroczną literaturą. Skandynawia kojarzy się też z klockami. A w Poznaniu Skandynawia kojarzy się też z tym kościołem. Kościołem w stylu norweskim. To jedna z dwóch takich świątyń w Polsce. Chcecie więcej Skandynawii? To lecimy na Ławicę. Bo to z poznańskiego lotniska Skandynawia jest na wyciągnięcie ręki. Trzy stolice: Sztokholm, Oslo, Helsinki. A oprócz tego ponad 70 innych destynacji. Finowie, Norwegowie i Szwedzi uwielbiają kawę i piją jej najwięcej na świecie. Norwegowie królują jeszcze w jedzeniu mrożonych pizz. W 2017 roku zjedli jej 50 milionów sztuk. 50 milionów. Szwedzi dobrze się trzymają. Miejscowi 80-latkowie często wyglądają na 60-latków, czyli na odwrót niż u nas. Może to zasługa owsianego mleka, które wynalazł szwedzki naukowiec Richard Oste na początku lat 90. ubiegłego wieku. Szwedzi dali nam też dynamit, pierwsze telefony komórkowe, no i zespół ABBA. You are the dancing queen. Z kolei Norwegowie dali nam spinacz biurowy i tran. W Norwegii nikogo nie całujemy na dzień dobry, ani nie przytulamy na do widzenia. No chyba że to nasze dzieci. Większość norweskich sklepów w niedzielę jest zamknięta. Na zakupy albo na stację benzynową, albo do Polski. No, chyba że potrzebujecie wody, to wtedy kierunek Finlandia. Finowie, a zwłaszcza mieszkańcy Helsinek, piją ją prosto z kranu, bo ta jest czystsza niż butelkowana, bo biorą ją prosto z jeziora
Päijänne.
W Finlandii wysokość mandatu jest uzależniona od dochodów. Rekordzista za przekroczenie prędkości o 40 km na godzinę zapłacił karę w wysokości 680 tysięcy złotych. Uczniowie w Finlandii zwracają się do nauczycieli po imieniu, a nawet najstarsi mieszkańcy Finlandii wierzą w świętego Mikołaja, bo ten mieszka w północnej części tego kraju, a konkretniej w Laponii. Pewnie proszą go o jedzenie, bo ceny żywności są tu naprawdę wysokie. Półkilogramowy chleb potrafi kosztować nawet 10 złotych. Ale kto by tam chciał jeść chleb w Finlandii, skoro kuchnia skandynawska należy do najciekawszych na świecie? Zresztą sami za chwilę się o tym przekonamy.
Kuchnia włoska, kuchnia grecka, kuchnia japońska to wszyscy znamy. Ale czy jest coś takiego jak kuchnia skandynawska?
Oczywiście, jest być może mniej znana niż te, które wymieniłeś, ale jest coś takiego, co możemy nazwać kuchnią skandynawską. Ona ma tak naprawdę dwa oblicza. Jedno takie codzienne, bardziej tradycyjne, oparte na świeżych rybach, czy suszonych i słodkowodnych i morskich. Jedzą też oczywiście rzeczy podobne do nas. Ziemniaki, z których robią kluski, sporo wieprzowiny, ale też mają dziczyznę. Łosoś czy renifer to są takie ciekawsze rzeczy. Ale też kuchnia skandynawska ma drugie oblicze, tak zwaną nową kuchnię skandynawską. To jest taka kuchnia bardzo minimalistyczna, oparta na organicznych produktach skandynawskich, a jednocześnie bardzo kreatywna.
Czyli można powiedzieć, że Skandynawowie eksperymentują w kuchni, a na pewno można powiedzieć, że oni fermentują, bo kiszą na potęgę, kiszą mięsa, kiszą ryby. Jest podobno nawet święto kiszonego śledzia.
Jest, wypada niedługo, w trzeci czwartek sierpnia zdaje się. Dla nas rzeczywiście to brzmi jak eksperymenty, natomiast to wynika trochę z uwarunkowań historycznych, geograficznych. Jednak te ciepłe miesiące w roku wypadają dość krótko. Z tego te dary lata, wiosny trzeba było w jakiś sposób zabezpieczyć na dalsze miesiące, a nie wszystko warto bądź można mrozić. Więc ten kiszony śledź, czyli surströmming, rzeczywiście to brzmi szokująco, ale faktycznie jest to jakiś delikates w Szwecji, jest produkowany, jest jedzony. My go próbujemy na przykład też w lasach trochę wcześniej, bo pod koniec czerwca podczas kolacji degustacyjnej Midsommar.
A które danie jest dla Skandynawów najważniejsze?
W Danii takim najpopularniejszym chyba przysmakiem to jest tak zwany smørrebrød. To są kanapki na chlebie, najczęściej żytnim, ale nie tylko. Bardzo bogato obłożone różnymi dodatkami zimnymi, ciepłymi, jak jajka, mięsa, bardzo dużo serów. W Norwegii jesienią, wczesną zimą popularnym jest danie, które się nazywa fårikål, jeśli dobrze wymawiam. To jest dosłownie owca w kapuście. To jest mięso z owcy razem z kością, z kapustą, czarnym pieprzem, zapiekane w jednym garnku, podawane z ziemniakami. W Szwecji na przykład warto spróbować raków.
Bartek, powiedz mi, jak się w ogóle zachowywać w Skandynawii, w restauracji? Czy tam są jakieś szczególne zasady? Zostawia się napiwek, nie zostawia się napiwku? Jak to tam wygląda?
Wszelkie bardzo głośne zachowania, nadużywanie alkoholu, niepotrzebna poufałość, jak zwłaszcza kontakt fizyczny z obsługą, mogą być bardzo źle odebrane. Warto uważać w Danii.
Oni są bardzo wyczuleni na próby gości z zagranicy mówienia w ich języku. Bardzo nie lubią, kiedy język się kaleczy, w odróżnieniu do nas. My lubimy, jak goście z zagranicy próbują mówić po polsku, u nich to będzie raczej źle odebrane. Też jeśli będziemy kiedyś wznosić toast, na przykład ze znajomymi w Danii czy w innych krajach skandynawskich, warto pamiętać, że oni się szklankami nie stukają. Wystarczy lekko unieść. Jeśli chodzi o napiwki, to zależy od kraju również. Na przykład w Szwecji czy w Danii, ale też w Finlandii raczej napiwki nie są oczekiwane, są jakby z reguły dodane do rachunku. Natomiast w Norwegii jest zupełnie inaczej. Najczęściej napiwek nie jest w cenie, jest wręcz oczekiwany, około 10-20%.
Okej, to nad napiwkiem się jeszcze zastanowię, ale my jesteśmy w Lars, Lars and Lars i możemy się stuknąć.
Tak jest.
Dziękuję za rozmowę.
Skol.
Niezależnie od tego, czy lecimy do Szwecji, czy do Włoch, możemy być raczej pewni, że w samolocie będzie chłodno, a czasem nawet zimno. Ale w sumie dlaczego? Chodzi tu mimo wszystko o nasze zdrowie. Zbyt wysoka temperatura w połączeniu z wysokim ciśnieniem, jakie towarzyszy lataniu, prowadzi do niedotlenienia organizmu, a w efekcie do omdleń. Stąd też celowo temperatura w samolotach jest obniżana, tak żebyśmy bezpiecznie dolecieli do celu. A żeby nie nabawić się przeziębienia, to na pokład ubieramy się na cebulkę i jeżeli nagle będzie nam zbyt ciepło, to po prostu zrzucamy z siebie kolejne warstwy ubrań. Dziś zachęcamy Was do latania z Poznania na północ Europy i tak najszybciej z Ławicy dolecimy do Oslo. Wystarczy zaledwie 95 minut i już możecie deptać po tamtejszej operze, a dokładniej po jej dachu. Jest też miejski ratusz, gdzie przyznawana jest pokojowa Nagroda Nobla oraz sławny na cały świat Park Vigelanda, na który miejscowi mówią Park Golasów. W 100 minut z Poznania dojedziemy samochodem do Kalisza, ale też w 100 minut ze stolicy Wielkopolski dolecimy do stolicy Szwecji. W Sztokholmie jedziesz metrem i już zwiedzasz podobno najdłuższą galerię sztuki na świecie. Jest tu też Muzeum Alfreda Nobla, Muzeum Abby, ale jest też i Stare Miasto, które coś nam przypomina. A wam? I na koniec Helsinki. To niecałe 2 godziny lotu. W tym mieście założonym przez Szwedów wciąż jest wiele szwedzkich atrakcji, jak chociażby twierdza Suomenlinna, położona na 6 wyspach. Z kolei car Rosji zafundował temu miastu katedrę. Na szczęście mieszkańcy Helsinek są nie do podrobienia i jak wynika z badań są najszczęśliwszymi ludźmi na świecie. A przynajmniej takim się wydaje. Sztokholm w jedną stronę albo 4 kostki masła. To zjeść czy polecieć? Oto jest pytanie, ale odpowiedź jest już po waszej stronie. Ja wiem jedno, warto latać z Poznania.